Patrz. Siemanko, z tej strony Troll, a dzisiaj ze mną jest...
Malina i chyba dziewiąte podejście z tej oto serii.
Spadłem.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Dobra, jednak żyję.
Czekaj, ja to zrobię po swojemu.
Obserwujemy Malinę. Czy przez Malinę będzie trzeba zrobić nową wyspę?
Nagrywasz? Daj mi dirta. A nagrywasz teraz?
Tak.
Tak, to się tak robi, na pewno pijany to się tak robi.
No.
Proszę. Yes! Jesteśmy uratowani. Ja! A teraz obsydian.
Dzięki nie.
Jest. Dobra.
Ta woda powinna być na odwrót i tutaj powinna być ta dziura.
Dobra, z tym. Czy ja to pójdę zamknąć?
Chciałem to zamknąć, a ty tam wszedłeś, no.
No to ja zamykam. Jestem ekspertem.
No nie, bo dirta marnujesz.
Jezu, mamy jeszcze 46. Posuń się. No idź. No. Dobra, jest. Teraz co budujemy pierw?
Teraz będzie kopanie dirta. To jest kobla. Jest to podejście numer... nie wiem które już.
Powiedz mi, skąd ty masz swój hełm, jak niby dedłeś? Znaczy spadłeś?
No szybko wyszedłem z serwera. Uratowałem.
Mam nadzieję, że to jest ostatnie podejście. Będziecie mieli na początku fail.
A jak spadłem.
Nie, jak zrobiłeś obsydian.
To był przypadek.
Ale zrób to, dobra? Weź to tak, przed intrem.
W ogóle nie pytać, dlaczego on ma diaksowe buty, bo...
Nie pytaj, dlaczego on ma diaksowy hełm.
On ma diaksowe buty, bo... Dobra, nie komentuję, bo...
Bo sobie zrobiłem.
To było idiotyczne.
Ej, patyczki jebnąłeś.
Chcesz kilo?
Nie, po co mi kilo?
No nie! Nie niszcz tego!
Mamy trzy jeszcze sadzonki, spokojnie.
To mogą być cztery. Aha, i od razu pytanie, dlaczego mamy tak dużo itemków tutaj?
Kilofem, serio. Ten serwer ma teraz walentynki obchodzić, coś takiego. O dobra, jest drzewo, ale duże, o kurde.
I mamy też z takiego powodu, Robimy to kilka razy.
Tak.
Ta wyspa jest, nie wiem, która już.
Szósta chyba.
Przez Malinę wszystko.
No co przeze mnie?
Ej, patrz, zrób to inaczej, bo jak tutaj, to to wpływa tutaj na dół. To powinno być tutaj. No.
O, no, na odwrót.
No.
Czekaj. Okej, to zrobię to. Ale nie mam wiaderka pustego.
Tak, to się powinno tu. Tu powinna być dziura.
To weź, bo ja nie mam pustego wiaderka.
Tak. No już zrobiłem to.
A, okej.
Tym razem nie popsułem.
To co, teraz powiększamy wyspę?
Znaczy, no to jakby trzeba trochę kobla nakopać.
Czy ja mam wełnę czerwoną, to to się powiększy koło drzewa, trochę powiększy, okej?
Mhm. Znaczy tamte drzewo byś tutaj mógł w sumie skopać tego dirta.
Okay? Na razie to tu się to powiększy, o tak.
Po prostu masakra, które to jest podejście.
No spokojnie, to będzie wszystko, będziecie mieli dwa kawałki przed tym. Będą jadli chips i będą mieli bek.
Jest godzina 16:58.
Nagrywaliśmy to około 15, czyli godzinę próbujemy nagrać jeden odcinek. A co będzie w drugim odcinku? Ile razy będziemy to robić?
Drugi odcinek już będzie u Maliny, więc musicie go subskrybować.
Tak. No wszyscy jego widzowie mają, to znaczy, jeśli chcecie, podobają się moje materiały, to subskrybujcie mój kanał.
A jeśli ktoś nie będzie subskrybować Maliny, no to nie będzie wiedzieć, kiedy jest po prostu odcinek.
Ej, wełna mi się skończyła. Może być takie coś jak zbudowałem, czy nie za bardzo?
A co ty chciałeś? To aha, dobra.
I tu będzie takie zejście na dół.
No spoko.
Weź mi rzuć drabinę.
Nie mam. O, jest. Chcesz drabinę? Chcesz drabinę? Chcesz, chcesz.
Daj. Równo, bo nie chcę tu nic psuć.
Nie mogę postawić. Nie wiem czemu.
To rzuć. Rzuć. Jedną, serio?
No, tylko jedna jest.
Ja sobie nie widzę jedną drabiną. Czekaj.
Chcecie zobaczyć, jak się robi obsydian?
Nie. Weź, przestań.
No i tak zobaczymy, jak się robi obsydian. O, palę się! To nie było śmieszne.
<laughs> Było.
Ogólnie odcinki będą raz w tygodniu, czy coś takiego. Ej, palę się! Podparciłeś mnie, cwelu. I z tobą nagrywać.
Trolololo.
Dobrze, że teraz wszystko widzę, bo jestem na F5. I udaję, że tego nie widzę, co ty robisz. No ej, no weź ogarnij się.
Nie mogę trafić.
Bo ja nie gram z tobą, wchodzę z serwa. No i to nie jest śmieszne. Jezu.
Ja mam pomysł w ogóle, żeby tego dirta zamienić na kobla.
A tu na tym czerwonym budujemy jakiś domek czy coś? Czy domek, nie budujemy domka?
Znaczy, no na pewno będzie trzeba zbudować domek.
A na sam początek to ja bym chciał tu... Ej, jak jesteś tu wodą, to weź to tu powiększ tą platformę tu taką.
Gdzie, co?
Tu. Tu chcę powiększyć tą platformę na dole, żeby było takie zejście.
Tak? Po co tu jest ta drabina?
Tak. Właśnie nie wiem. Nie musieli wyrzucać.
To ma być o jeden poziom jeszcze niżej, tak?
Tak, żeby można było normalnie schodzić.
Mniej więcej tak, tak?
Czekaj, bo piszę na Skype'ie. Ale mam drugi monitor, pochwal się. Czekaj. No tak, tak jakby coś. Łe, to mi spływa na dół. Ktoś mi napisał.
Masz kobla.
To ja to powiększę. Daj mi kobla.
W skrzynce.
Okej. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł z tą platformą, ale myślę, że dobry.
Znaczy, zależy, co to ma być.
No tu właśnie chcę przenieść generator kobla.
Aha, to dobra. To zebrałeś całego kobla.
A chcesz trochę?
Znaczy, chciałem zacząć już tak powoli farmę.
To dobra, to masz. Idę do ciebie.
No.
Swapaj.
Masz, idź sobie kopać.
Masz drewno. Masz drewno.
Chcę drewno.
<laughs> Masz.
W tą stronę, tak? Zrobimy.
O, bo ja tu teraz... Leży, chcesz farmę. O, na dole choć farmę zrobimy. Tu gdzie teraz to robię.
Ja już zacząłem.
Serio?
Tak.
To okej.
Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10, 11, 12, 13, 14, 15. Więc tak będzie powstawać farma. Tu mam jeszcze drewno, to dobrze.
Jest wykopał.
Malina, co tam się u ciebie dzieje?
Masz i wyjdź.
Dzięki.
Ja siostra mi na pokój wjechała.
Mogę to?
Tak, całe.
Wszystko?
Tak.
Dziękuję.
Proszę.
Fanki Maliny.
Łe, siostra.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy. Taka farma duża, nie?
Okej, widzę wszystko. Jest spoczko.
Czekaj, woda. Gdzie będzie woda? Tu będzie woda. Źle to zrobiłem.
Ty wszystko robisz źle, zwiększyj na świat. Ja oczywiście żartuję, lubię się z nim tyrać. Jak to Memo mówi, nie pijany? Tyrać? Nie, bo tak tylko baby mówią.
2, 3, 4.
Ej, stary, marnuję dirta.
No nie!
Właśnie teraz się przypomniało, idę kopać kobla.
Przecież się typuję. Raz, 2, 3, 4, 5, 6.
8, 9, 10, 8, 4, 8,
Raz, 2, 3, 4, 5, 6.
100, 8. Wiesz, co ja fajnego zrobiłem? To się, jak woda się z lawą złączy? A i rób cięcie, trzeba robić nową wyspę.
Czemu?
Obsydian.
Idiota.
Wiesz, że żartuję.
Po prostu idiota.
Jeszcze nastraszyłem.
Gryź brud.
Taka duża może być, tak?
Czekaj. O tak.
Potrzebuję trochę drewna. Trochę dużo drewna.
Jak możesz zauważyć, z drewnem jest krucho.
I z dirtem tak samo, nie starczy dirta tutaj chyba.
Dobra, ja tu zrobię. Tu będzie generator.
Ej, można tutaj skądś skołować dirta?
Chyba nie.
To powiedzmy, że ja tą farmę pomniejszę.
Ten filmik będzie dzisiaj na kanale. Ej, stary, spadłem!
3, 4, 5, 6, 7 dirta potrzebuję.
Ten filmik będzie dzisiaj na kanale.
Raczej dzisiaj.
Nie, raczej tylko tak. Ja muszę sobie obejrzeć tą bekę na początku.
Też to nie jest moja wina, że popsułeś.
To stary, zobaczymy, ty popsułeś. Jeśli wrzucisz to, co miałeś wrzucić.
Zobaczycie, że to popsuł Malina.
No zmianę psuliśmy, więc wiesz. Co ty tu zrobiłeś?
Potrzebowałem dirta.
No to wygląda jak kupa teraz. Bo ukradł mi tu dirt, no. No dirta mi kradnie. Ja tu buduję. Śmiesz się jak hamujący pociąg.
Daj mi 3 kobla.
Nie mam, spadaj sam z tego. Mam ostatnie dwie sztuki na zakończenie tego.
A masz chociaż kilof jakiś?
Kilo? Potrzebuję, bo będę kopać jeszcze jeden poziom.
Aha. To zobacz sobie do skrzynki.
Albo czekaj. No co?
Nie ma kobla. No to skąd teraz robisz kilof?
No to co? Stąd.
Ale logicie.
Tralalalalalalalala.
<laughs> To jest dziura. No wykop mnie teraz.
Zdych. Zdych.
To nie jest śmieszne. <laughs> To nie jest śmieszne.
Jest.
<laughs> Ile ci zostało życie? No dobra, chcę wyjść na koniec. Ile chcesz tego kobla? Ile chcesz tego kobla?
To było chamskie, nieśmieszne.
<laughs> Śmieszne. Zobaczysz, widzowie będą się śmiali. <laughs> Czy nie może?
No, bo ja chcę to tam zrobić, żeby...
A, no to dobra. To wbijaj i powiedz, kiedy macie wypuścić.
On potrzebował to. Ała.
Ja to będę tak czy siak kopać, nie?
No i muszę tak to zrobić. Mniej więcej. No. Ała!
Wbijaj.
Piję.
<laughs> To nie moja wina. Dobra, czekaj. Teraz tu muszę to zaklinować tu ładnie.
No, naprawiłem.
Okej. No to musisz... Weź to ogarnij jakoś to wejście do tego pomieszczenia.
Ja potrzebuję 3 kobla. A już mam sobie
Trzy to choć masz. A.
tyle. Tak. W ogóle nie wiem, jakie długie już jest to nagranie. Ale chyba będzie trzeba zaraz kończyć.
Nie, dopiero się rozkręcamy.
Tak, ja będę wrzucał nagranie godzinne może.
No a co? Ale my to tylko sami gramy, bez nikogo. Nawet bez Daniela. Bo Daniel zawsze chce, kurde, wszystko co ty nagrywasz. A mogę z wami? Mogę z wami? A i nagram z wami, będę sławny?
Nie, nie będzie sławny.
No, bo my jesteśmy sławniejsi od ciebie.
Ale on zaczął nagrywać z tego, co ja słyszałem.
No, czy ma zamiar zacząć? Dobra, patrz, czemu ty to zniszczyłeś?
Bo nie mam dirta i będę robić to o jednym mniejsze.
Zobacz, czy takie pomieszczenie na dole może być, takie coś luknij.
Już zepsułem to. Czekaj.
Może być, moim zdaniem.
No.
Poza odcinkiem coś jeszcze ogarniemy w ogóle. Gdzie są ciastka?
To jest zjadłem.
Wszystkie? Okej. Przecież my tu mamy wełnę jeszcze. Daj mi no arbuza nie jedz.
To nie jest jabłek!
Trzeba... Ja. Jabłek możemy wszystko jeść, czego się nie sadzi.
Teraz tak, tutaj będzie woda. Znaczy nie, ja to zrobię później.
Masz wodę. Gdzie wylać?
Bo to i tak muszę tutaj zamknąć pierw.
Aha.
A nie mam tego drewna. No nie!
Tam.
Dobra, czyli ja chcę ten trzcinę gdzieś położyć, ale nie wiem gdzie. Nie podpalaj! Za koleś.
To jest za karę.
Ta, no, po prostu... Ciotą jesteś.
To jest za karę.
Dobra, dobra, no rób tam, rób tą farmę.
No nie mam drewna.
To nie musi być z drewna, to weź drzewo.
Zrobimy ją poza odcinkiem.
Okej.
Ale dobra, to chodź się pożegnać może.
Czekaj. Nie, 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 no weź.
No nie! No nie!
Ja tego nie zamknąłem, dalej, wbijaj do góry.
Idiota. No więc
No ale ja tego nie zamknąłem, no wbijaj do góry.
siemanko, widzimy się w następnym odcinku.